Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Polanie 2. No, w poprzednim odcinku mieliśmy trochę problemów z znalezieniem wroga i dalej mamy.
Szyć z łuku, czy nie?
Póki co powysyłam oddziały zwiady w każdy możliwy rejon.
Ja to już Oh my god, po waszemu natry gława, wróg atakuje. Hej ho, hej ho, na łowy byś się szło.
O, chyba właśnie znaleźliśmy. I co?
Książę?
Widać, że jeszcze gdzieś niektóre się postacie za nie wyruszyły. Kurde! Przepraszam. <laughs> Trochę się przejęzyczyłem. Nawet nie trochę, tylko bardzo. Dobra, dobra. To weźcie, idźcie, to poszukajcie.
Jak to mówią za granicą, sire?
Wybójciecie. Dobra, tutaj raczej nie ma. Pójdziecie tam.
Na twoje rozkazy, panie.
Kilka osób pójdzie.
Na twe rozkazy, panie.
No to jest jak kupię wysłać samych łuczników. Zobaczmy, czy może jakieś budynki zostały.
He?
Tutaj. A, to wy jesteście tutaj. Weźcie ludzie, posprawdzajcie tutaj. Wiedźmy.
Czego na psa urok?
Weźmiemy po dwie. Pójdziecie tutaj.
Jestem, jestem.
Wy pójdziecie tutaj. Wy pójdziecie tutaj. Ja myślę, że to odcinek będzie idealny, żeby sobie trochę tak porozmawiać. Pogadać do mikrofonu.
Niech to licho.
Idźcie jeszcze tutaj. Wy idźcie tutaj. Wyjdziecie tutaj.
Już, już.
Wy z kolei tutaj. Jakie miejsce sobie jeszcze tutaj wysłać? Może tutaj. Idź posprawdzajcie jeszcze tam.
Bierzemy kogoś.
Może tutaj gdzieś jakiś pastuszek.
Oj, dolo moja dolo.
Mamy głównie misję zniszcz wroga. A reszta musi przeżyć. Wszyscy są żywi.
Ratunku!
Nic nie wiem o Jasiu i Małgosi.
Dobra, wy jesteście tu. Która to się darła? Ratunku. Dobra, chyba mamy już.
Skaranie z tymi wielmożami.
Gdzie ty poleciałaś? Dobra. Weź, nie chcę tego przedłużyć, Boże.
Już grzeję miotłę.
Trochę źle zrobiłem. Może tutaj gdzieś mieliście.
Nieś, miotełko, nieś!
Tu.
Atak z powietrza! <laughs>
Dobra. Chodźcie ludzie, chyba znaleźliśmy. Dacie radę?
Ruszać się, potrzebuję pomocy!
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
No nie, chyba same wiedźmy nie dadzą rady. Albo i dadzą. Błagam, ostatni przeciwnik. Dziękuję.
Koniec wojaczki! Pokój niech nastanie! Zbroje i szyszaki na stryżki odłóżcie. Miecze schowajcie. Wesele czas szykować. Niech w każdym grodzie kmiotkowie do biesiady zasiądą. Zanośmy modły do Swarożyca, by pokój przez długie lata z nami pozostał.
Waligura iść swoją drogą, papa!
Zostań z nami! Na moim weselu będziem ucztować i o starych dziejach rozpamiętywać.
Jajko pękać, Waligura mieć dzidziusia! Moje iść na łąkę, tak?
Niech cię komary pogryzą.
O. I tak się chyba właśnie kończy druga kampania już. A to jeszcze w tym odcinku jeszcze zaczniemy trzecią. To jest psychiczne jajko.
<laughs> Jaki słodziak. Dobra. To zaczynamy trzecią kampanię. Też na poziomie średnim. Zaczynamy. A, widzę, że tam wszystko płonie. Teściowa dumnie tam stoi. I nasz książę.
Co się tu stało? Skąd ta pożoga?
Nieszczęście, panie! Wielkie nieszczęście zesłali na nas bogowie! Potwór straszliwy spadł z nieba, zionął ogniem i krowy porwał.
Potwór? Cóż to za banialuki opowiadacie? Jak wyglądał?
Wielki, zielony, z gadzimi ślepiami, w łuskę błyszczącą pancerny. W stronę gór poleciał, tam iście ma pieczarę.
Smok w tych stronach? Dziwy. Trzeba gada ubić, bo księstwo całe z dymem puści. Bywajcie, dobrodzieju. Na swaroga, jakby utrapień brakowało. Zwykłe żelazo smoczej łuski się nie ima. Trza mi miecz magiczny i zbroję, szyszak i tarcze na smocze płomienie odporne.
Bywaj, książę.
Dwa kroki od smoczego leża. Dobrze pamiętać, że będziemy zbierać sobie ekwipunek.
Stój! Dokąd ci tak spieszno?
Och, wielmożny panie, przed potworami uchodzę. Źle się tu dzieje ostatnimi czasy. Bestie wszelakie po lasach, borach i zagajnikach się panoszą.
Gada zielonego widziałeś? Smoka ogniem i siarką ziejącego.
A jakże, panie? Od niego wszystko się zaczęło. Odkąd smok zamieszkał w okolicy, inne zło łeb podniosło i ludzi gnębić poczęło. Nie, panie, ale ludzie z grodu gadali, że krowy pod palisadą pożerał. Wtedy ktoś widzieć musiał. Mnie tam życie miłe, do kuzyna nad słone jezioro się przenoszę. Idźcie za drogą, prosto do wsi prowadzi.
Bywaj! Nam czas w drogę!
Czyli odnajdź wioskę i informację o smoku.
Będzie jakaś rozróba?
Hehehe, się zobaczy. Bądź co bądź. Będziemy szukali tej wioski. Wolałbym, żeby łucznicy szli z tyłu, a nie żebyś mi do przodu wychodzili za bardzo.
I raz, i dwa. Do boju. Wróg nadchodzi.
A, to dziwne, że ten drwal w ogóle przeżył.
Stracę łepetynę.
No.
Opracuj miecz.
Dobra. Szybko się zajmiemy tu wszystkim. Nie wiem, nie wiem. Chyba to była najkrótsza jeszcze kampania z tych wszystkich. Ale myślę, że chyba przyjdziemy Polanie do... O, levelu 6. Że przejdziemy Polanie do maja. Wtedy to się głównie skupię na Gothicu, na modach. O, właśnie. Właśnie, będziemy tutaj wszystko zbierać, bo to jest bardzo ważne. No, tak sobie myślę. Zresztą kilka odcinków niby nagrałem z modyfikacji, ale to wtedy będę się skupiał głównie na Gothicu. Albo znajdę jakąś inną starszą serię, którą mógłbym sobie też prowadzić. I na zmianę pracować odcinki. Raz to z modyfikacji, raz to z jakiejś z Let's Playa, którą bym prowadził. No po prostu by się zobaczyło, nie?
Widzę ich.
Tutaj coś ominąłem niby, ale dobra. Gdzie ty ich widzisz?
Przytnę to i owo.
To weź się pozabijajcie. A nie, że ich widzisz i tyle.
Dobra. Przynajmniej jakieś tam levele pozdobywają. Tak, i tak poza tym nawiązuję do tego tematu już chyba kilka odcinków i w ogóle nie nawiązałem.
Rozkładam na części.
Właśnie mi kumpel powiedział, że powinienem trochę tak bardziej starać się mówić też na różne tematy, a nie skupiać się tylko tak na grze.
Co dalej?
Znaczy tak nie komentować tylko tak durno, a pójdę tam, a pójdę tam. Ale zobaczymy, jak to po prostu wyjdzie.
Zasiekę!
O, to są jacyś poważniejsi. Macie, macie. A, dobra. Damy radę, bez problemu.
Miało być inaczej, tak?
Nie, właśnie jest dobrze. Nie miało być inaczej, jest dobrze, idealnie. Pomogli kończyć Polanie.
Czynię.
No. Naprawdę fajnie sobie to pograć, jak po kilku latach przerwy, naprawdę. Dla mnie ta gra jest wspaniała.
Doskonała cięciwa. O, robi brzdęk.
Robi brzdęk. Dobra, tutaj nie będziemy szli.
Rozumiem.
Weźcie, pozabijajcie te wszystkie potwory, wilki.
To prawdziwy honor.
I tyle. Jeżeli będziecie mieli propozycje co do innych serii, ale takich starszych serii, bo mój sprzęt nie uciągnie nowszych, niestety, to piszcie pod komentarzami, ja po prostu się będę zastanawiał nad tymi seriami, które jeszcze będę prowadził, co będę jeszcze chciał nagrywać.
Rozkładam na części.
Bo po prostu zrobię głosowanie, wybiorę jakieś starsze gry, które z chęcią bym nagrał. Znaczy widzów nie ma zbyt wielu,
Patrzcie panowie, wróg nadciąga.
ale to zawsze coś. Dlatego też, jeżeli to ktoś będzie oglądał, to proszę, żeby ktoś tam dał jakieś propozycje starszych gier, które mógłby na przykład kręcić.
Jak umierać, to tylko honorowo.
Jednak wszystkiego nie pamiętam. Mam niby jakiegoś Warwinkinsa, którego grałem kiedyś. To jest naprawdę stara gra.
Wypatroszę hultajstwo.
Nie wiem, czy by się nadawała, ale zobaczymy. O, dobra, pada. No jeszcze, jak powiedziałem, jest opcja, że sobie do Gothicu ponakręca wszystkie modyfikacje.
Szczerbię miecz. Oddam.
Na pochybel nikczemnikom!
Bo są. Niektóre modyfikacje to trwają tam. Grałem. To jeden mod na przykład trwał 30 minut.
Poczujcie smak żelaza.
Więc mam wszystko ponagrywane. Muszę zrobić jeszcze jakiś filmik prezentujący właśnie tego moda.
Słucham.
Weź tego grzyba. No. Ładnie. Ty, Mirko będzie skupiał cały hejt.
Koniec zatrany, wzywać pomocy.
Będzie się po prostu robił za tanka, że tak powiem.
Poddani czekają do roboty.
No, 77, 15. A widzę, że też chyba level nie stracił w ogóle.
Wyszczerbię miecz, ale się nie poddam.
Dobra, chodźmy. Chodźcie, panowie. No tak, mogę się domyślić.
Cacuszko.
No. A, to już tutaj. Dobra, myślę, że będzie trochę dalej. Właśnie.
Niech będzie.
Chodź.
Witaj. Przybywam, by rozprawić się z gadziną, która życie wam zatruwa.
To szczęścia wielkiego wam trzeba, wielmożny panie. Ci, co walczyć ze smokiem próbowali, na łusce jego miecze i glewie poszczerbili. Walczyć sposobem pono z nim trzeba, tak mędrzec gadał, zanim gadzie sługi go pochwyciły.
Sługi? Cóż mówicie? Któż by tej bestii służyć zechciał?
Ano, panie, dwa grody mu wierne, drogi do leża bronią i awanturników spragnionych sławy i smoczych łusek na plasterki siekają. Jeno tego starca żywcem wzięli. A sposób pono na gadzinę miał. Gdy śmiałków brakuje, z innych grodów ludek uprowadzają i na pożarcie ślą.
Którędy do smoczej pieczary dojdę?
Na drugą stronę rzeki przejść trzeba. U podnóża gór smocza jama w skale wykuta. Sam, panie, nie dasz rady. Strażników zastępy miejsca tego bronią. Poprowadź nas na grody smoczych sług, my zaś w drodze na smoka za tobą staniem.
Zgoda. Tak być musi.
No.
Wolałbym jeszcze poleżeć w pierzynach, ale twoje słowo jest dla mnie rozkazem.
Że tak powiem, pięknie. A, to możemy wszystko zrobić. Dobra, to chodźcie tak. Wy porobicie tak.
Wypatroszę hultajstwo.
Uff, co za ciężka praca.
Jednak trzeba nam miejsca. A, to już tam. Dobra. Dobra, weź się to poniszczę.
Doprawdy? W porządku.
Drwale, drwale, chodźcie tutaj. A, dobra, tutaj jest takie... No, będzie lepiej, żeby tutaj to wszystko budować. Zdecydowanie. Że będą
Fajrant, Buda stoi.
miały mało trawy, ale...
No co jest?
Co mnie kocie zaczepiasz? Bawiłem się sobą pół dnia. No się to poniszczcie. A chyba będzie słychać, jak rozpoczyna swoje biegi, nie tylko. Dobra, wyszkolimy pastuszka. I ogólnie dzięki za radę z tym krukiem. Naprawdę jestem idiotą i zapomniałem, dosłownie zapomniałem. Ale to dowie się dopiero za kilka odcinków, gdy będziesz to oglądał.
Masz, panie, nowego poddanego.
Czy w czymś pomóc?
Dosłownie mi wyleciało z głowy, że można użyć w taki sposób kapłanów. Dosłownie. Ale teraz powinno być ok, zaraz chyba wyszkolimy. Dobra, wybudujemy oborę. Jeszcze, jeszcze. Tak, dokładnie tak budujcie. I tutaj wybudujemy. Tam, gdzie nie ma trawy.
Będzie jakaś rozróba?
Dobra, póki co trochę się muszę szkolić.
Fajrant, Buda stoi.
A, to jest jeszcze ten. Woli maga. Tak, to będziemy musieli uwolnić maga.
Potrzebujesz siekiery?
Wiecie co? Chodźcie, chodźcie. Weźmiemy was tutaj. I zobaczmy, jak z tym mostem tutaj stoicie.
Co dalej nie możecie? Po prostu nie widać tego.
Ech, dola. Cały czas idź tam, zrób tamto.
No nie było widać.
Niech się mury pną do góry, tararara.
Pobudujemy. To widzicie, jest od razu zagroda. Boże, kocie! Weź się spokój.
Mam nadzieję, że będzie warto.
Dobra. <clears throat> Póki co starczy, poszkolimy trochę tych krów. Porobimy wszystko.
Nazywam się Mirko, książę Mirko.
A może na szybko maga wyszkolimy, żeby ten zniszczył ich.
Mamy nową krowę!
Coś zbudować czy rozwalić?
Ładnie, ładnie, dobra. Panowie, chodźcie tutaj. Naprawdę musisz mnie tak zaczepiać, kocie. Przed chwilą spałeś.
Cóż znowu?
A to niby... Chodźcie tutaj.
Zasiekę!
Boże, co za głupi łucznik.
Prawdziwy rycerz nie woła na ratunek.
Dobra, nie ogarnę, co oni po prostu... Ja nie wiem, nie wiem. Ja póki co będzie bezpiecznie, jak będziecie tak stali. Ale myślę, że w tym momencie chyba mogę zakończyć odcinek.
Tak. To tylko mała ranka.
Albo nie. Niech się pobiją. Jeszcze jakieś...
Nie ma.
Ej, weźcie go zabicie, bo nie chcę, żeby krowę tracił. Jeszcze nie mamy gospodarki rozwiniętej. Mlekowej, że tak powiem. Znaczy mleczną. Mlekowej. Dobra. Boże, jeszcze raz jest.
Jak łupnę.
Boże, co oni robią?
Ola Boga! Atakują nasz mur
Stawmy czoło zdrajcom.
Alla Boga.
Ktoś niszczy naszą palisadę.
Dobra, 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 ludzie. Chciałem kończyć odcinek i zaprosić wszystkich do następnego, a tutaj walka i walka. Póki co chyba zrobię po prostu zapis.
Masz.
I będę was zapraszał do kolejnego odcinka Zagrajmy w Polanie 2. Będziemy kontynuować naszą już ostatnią kampanię. Zapraszam.